Dzień dobry, kochani. Na dzisiejszych zajęciach zajmiemy się symetrycznością. Symetryczność to takie trudne słowo. Jest to po prostu pojęcie matematyczne, które jest bardzo łatwo zauważalne. Wystarczy tylko bardzo dobrze się przyjrzeć. Spróbujemy od najprostszych figur geometrycznych. Znacie już figury geometryczne takie jak koło, prostokąt, trójkąt, kwadrat. Znacie również trapez oraz romb. Zajmiemy się tymi czterema figurami i sprawdzimy, czy naprawdę są one symetryczne, czyli czy możemy je podzielić tak, aby powstały dwie takie same identyczne połowy. Sprawdźmy zatem. Zaczniemy od pierwszej figury geometrycznej, czyli od koła. Dzielimy to koło na dwie równe części. Popatrzcie, jeżeli to nam się uda, to znaczy, że koło jest figurą symetryczną. Podzieliliśmy je na dwie identyczne części. Koło jest figurą symetryczną. Sprawdźmy następną figurę. Prostokąt. Spróbujemy prostokąt złożyć na dwie równe części. Popatrzcie, powstały dwie identyczne połowy. Prostokąt jest również figurą symetryczną. Trójkąt. Czy trójkąt możemy złożyć na dwie identyczne połowy? Sprawdźmy. Popatrzcie, te dwie części nakładają się, czyli trójkąt jest figurą symetryczną. I ostatnią figurę, którą sprawdzimy, to będzie kwadrat. Kwadrat złożymy na dwie identyczne części. Popatrzcie, udało nam się to zrobić i powstał prostokąt. Litery. Przygotowałam dla Was tutaj kilka liter i sprawdzimy, czy te litery są symetryczne. Mam literę A. Bardzo ładnie. To jest litera A. Sprawdzimy, czy litera A będzie literą symetryczną. Żeby Wam to bardziej, łatwiej, lepiej pokazać, wyznaczymy tak zwaną oś symetrii, czyli popatrzcie, użyjemy do tego linijki.
i pisaka i narysujemy taką linię, która nazywana jest w matematyce osią symetrii. I wzdłuż tej linii złożymy tą literę. O, popatrzcie, linia narysowana. I teraz wzdłuż tej linii składamy literę A. Sprawdzimy, czy części nakładają się na siebie i czy dwie połowy są identyczne. Tak, zgadza się. Bardzo ładnie. Te dwie części nakładają się na siebie. Możemy sprawdzić symetryczność tej figury jeszcze w inny sposób, przy użyciu lustra. Położymy lustro tam, gdzie wyznaczyliśmy oś symetrii. Popatrzcie. Dojrzymy całą literę A. To znaczy, że dwie części są symetryczne w stosunku do siebie. Sprawdzimy teraz symetryczność litery O. Popatrzcie. Wsuniemy literę O pod zwierciadło, tam gdzie wyznaczyliśmy oś symetrii. Odbicie w zwierciadle i pół naszej litery pokazuje całą literę O. Litera ta jest symetryczna. Sprawdzimy symetryczność jeszcze innej litery. Spróbujcie wyciągnąć wniosek, czy ta litera będzie symetryczna. Popatrzcie. Oto litera P. Bardzo ładnie. Spróbujemy znaleźć oś symetrii tej litery. Może tak? Nie, ta litera bardziej przypomina literę H. Spróbujemy inaczej. Może tak? Znowuż nie widzimy litery P. Bardziej przypomina literę A ze złamaną kładeczką. A może tak? Nie, to też nie jest litera P. Raczej powstała z niej litera B. A może w ten sposób? Jak możemy ułożyć tą literę, żeby znaleźć symetryczność? Nie, to też nie jest litera P. Wniosek z naszego doświadczenia jest taki, że litera P nie jest literą symetryczną. Spróbujcie w domu z rodzicami znaleźć jeszcze inne litery, które są literami symetrycznymi. A jest ich kilka w alfabecie. Kochani, symetrię wykorzystujemy również w życiu codziennym, na przykład na zajęciach plastycznych. Bardzo często przychodzicie do mnie i prosicie: Pani Małgosiu, czy mogłaby Pani wyciąć serduszko? I wtedy ja biorę kartkę, składam ją na dwie części, czyli na połowę.
Ten mój brzeg tak naprawdę jest osią symetrii. To jest wyznaczona oś symetrii. I wycinam tylko jedną połowę serduszka. Robię to w ten sposób. Wycięłam jedną część i jedną połowę serduszka. A ponieważ serce jest figurą symetryczną, po rozłożeniu powstaje całe serduszko. Kochani, bardzo wielu architektów, czyli takich ludzi, którzy projektowali budowlę, wykorzystywało w swojej pracy właśnie tą zależność, czyli symetrię. Kiedyś, bardzo dawno temu, już w starożytności, poznano tą cechę figur. I wszystko to, co było symetryczne, wydawało się jeszcze piękniejsze. Symetria oznaczała piękno. Dzisiaj możecie zobaczyć na świecie wiele budowli, które są symetryczne. Na przykład bardzo dobrze znana Wam wieża. Tak, znacie ją, to wieża Eiffla. Znajduje się w stolicy Francji, czyli w Paryżu. Spróbujemy wyznaczyć oś symetrii tej wieży i sprawdzić, czy jest ona symetryczna. Przykładamy linijkę pośrodku tej budowli. Rysujemy linię. Tak. No to sprawdźcie, popatrzcie. Linia, oś symetrii i dwie części budowli wieży Eiffla. Te dwie części są takie same. Popatrzcie. Dwie połowy są identyczne. Ta budowla jest symetryczna. Innym przykładem budowli symetrycznej jest na przykład nasz słynny Pałac Kultury i Nauki w Warszawie. Popatrzcie. Wyznaczono oś symetrii w głównej, środkowej części pałacu. Jeżeli się przypatrzycie dokładnie, to sprawdzicie, że prawa strona jest taka sama jak strona lewa. Ta budowla jest symetryczna. Symetrię możemy zauważyć również w przyrodzie. Popatrzcie, zwykły liść. Jeżeli złożymy go na dwie części, obie połowy nałożą się na siebie, czyli ten liść jest symetryczny.
Bardzo świetnie symetrię możemy zauważyć w świecie zwierząt. Oto motyl. Wyraźnie widać, że jedna część jest identyczna jak druga część. Jeżeli wyznaczymy oś symetrii, okaże się, że te dwie części motylka są takie same. Popatrzcie, jedna strona jest identyczna jak druga strona. Symetryczność również można zauważyć u innych owadów, takich jak komary, niektóre pająki, a nawet zwierzęta, które są drapieżnikami, na przykład tygrys. Popatrzcie, jeżeli wyznaczymy oś symetrii, czyli podzielimy tą głowę tego tygrysa na dwie części, okaże się, że prawa strona jest taka sama jak lewa strona. Moi drodzy, tak naprawdę człowiek również jest istotą symetryczną. My dzisiaj również spróbujemy pobawić się w artystów malarzy oraz architektów. Ale zanim to zrobimy, przygotujemy się do pracy. Kochani, zaczniemy od pracy malarskiej. Odwijamy rękawki i przygotowujemy materiały. Chcielibyśmy namalować arcydzieło. Takie arcydzieło, które będzie doskonałe, czyli będzie symetryczne. Moglibyśmy na przykład namalować tak zwaną martwą naturę, czyli piękną wazę. Ona też jest symetryczna. Wyobraźcie sobie, że przeprowadzimy linię symetrii, oś symetrii, czyli podzielimy tą wazę na pół. Jedna część jest taka sama jak druga. Weźmy chociażby nawet taką bulionówkę. Ona też jest symetryczna. Jeżeli wyznaczymy linię, oś symetrii dzielącą tą bulionówkę na dwie równe części, prawa będzie taka sama jak lewa. Ale my dzisiaj namalujemy coś innego. Nie martwą naturę, ale naturę, przyrodę. Spróbujemy namalować pięknego motyla. Kartkę, którą przygotowaliśmy, dzielimy na dwie równe części. Składamy ją na dwie równe części. O, potraficie to zrobić bardzo dokładnie, wiem o tym. A następnie ją rozłożymy. Będzie nas interesowała tylko jedna połowa tej części. Używamy farb plakatowych albo jakichś innych. Najlepiej, żeby to były farby, które można grubo nałożyć na papier.
Malujemy jedną część motyla. Ponieważ motyle są bardzo kolorowe, będę nakładała różne barwy farb. Teraz trochę niebieskiej. O, przydałaby się żółta. Pamiętajcie o tym, żeby nakładać farbę dość grubo, ponieważ jak się już domyślacie, za chwileczkę złożymy tą kartkę. Tak, pomarańczowa, zielona. Motyle są bardzo kolorowe, mają przepiękne skrzydła. Mój motyl nie będzie ani motylem paź królowej, ani cytrynkiem, ani admirałem. Po prostu będzie moim motylem, to jeszcze tylko głowa. Tułów. Staram się nie przekroczyć linii. Popatrzcie, spróbujemy to zrobić tak. O, i czułki. Pamiętajcie o tym, żeby narysować tylko jedną część. Możemy jeszcze zaznaczyć jakieś elementy drobne, drobne cechy, czyli na przykład kropki na skrzydełkach. No dobrze. Kochani, praca wykonana. Sprawdzimy teraz symetryczność naszego motylka. Uwaga, w tym celu składamy kartkę wzdłuż wyznaczonej linii. Tak, składamy. O, troszeczkę przygnieciemy ręką. Okay. No i sprawdzamy, co nam wyszło. Uwaga, uwaga. Chwila prawdy. Sprawdzimy, czy nasz motyl jest motylem symetrycznym. O, pięknie. Kochani, popatrzcie, jakie arcydzieło. Fantastycznie. To motyl, który jest symetryczny. Sprawdźmy. Popatrzcie. Te barwy i kształty zgadzają się. Jedna część jest identyczna jak druga. Nawet kropka, popatrzcie, która upadła nam tutaj, mała kropla farby odbiła się po drugiej stronie odbiciem lustrzanym. Moi drodzy, praca malarska gotowa. Do zabawy w małego architekta potrzebne nam będą dwa zestawy klocków. Jeden i drugi. Ważne jest to, żeby te dwa zestawy były identyczne, czyli w jednym takie same klocki jak w drugim. Potrzebna nam będzie jeszcze linia, którą możemy sobie wyznaczyć najlepiej jakąś kolorową taśmą albo sznurkiem po prostu. Dzielimy przestrzeń na przykład stołu na dwie części.
Jeden zestaw będzie dla Was, a drugi dla Waszych rodziców albo dla rodzeństwa. Zadaniem jednej osoby, czyli projektanta, będzie ułożenie wymyślonej przez siebie dowolnej budowli albo układu klocków. Na przykład mogą to również być układy przestrzenne, czyli możecie układać klocki jeden na drugim. O, popatrzcie. Może tak. Druga osoba będzie budowniczym, czyli na podstawie projektu zbuduje taką samą budowlę albo układ klocków. Powtórzy po prostu. Popatrzcie, sprawdźcie, czy się nie pomyliłam. Jak się pomylę, to napiszcie w mailu. Pani Małgosia się pomyliła. Staram się to zrobić idealnie. Świetna zabawa, kochani, świetna. Radzę Wam, żebyście zaangażowali w to rodziców. Ułóżcie rodzicom jakąś bardzo skomplikowaną sekwencję, czyli układ klocków. O, i gotowe. Tada! Moi drodzy, moja budowla jest gotowa. Mam nadzieję, że Wasze również wkrótce powstaną. Jeżeli ktoś z Was nie ma podwójnych klocków Lego, możecie używać różnych przedmiotów, na przykład makaronów, sztućców, kamyków, koralików. Wszystko to, co do dyspozycji macie w domu. Poproście rodziców, może znajdą dla Was takie przedmioty. Kochani, na koniec podsumowanie. Rozmawialiśmy dzisiaj o symetrii. Symetria to takie pojęcie matematyczne, dzięki któremu możemy podzielić przedmiot na dwie identyczne połowy. I na koniec ogłoszenie. Chciałabym pogratulować Martynce i Marysi. Otrzymałam od dziewczynek prace domowe. Był to zestaw nazw rozpoczynających się głoską C. Dziewczynki napisały i narysowały na kartce. Marysia 25, a Martynka 23 nazwy. I dla Was, dziewczynki, niespodzianka. Z Was rurka z flamingiem. Trzymam je dla Was. Jak się spotkamy, odbierzecie swoje nagrody. No to co, kochani, do następnego zajęcia. Pa, pa! Do zobaczenia!